Patrzcie, mordeczki, gdzie was sympatyczny Ponury jest. Na lotnisku w Bydgoszczy, wiecie. Rodzina mi przyleciała do kraju, do ojczyzny z Anglii. Szwagierek, siostra z dzieciakami. I wiecie, Ponury musi odbierać. Tu sobie wjechałem. piętnaście minut jest bezpłatne, wiecie. Co to jest, kurwa, piętnaście minut? Wiecie, moja pasja, moja wielka pasja i moje marzenie to było lotnictwo. Ja chciałem być pilotem. Wszystkie programy o lotnictwie oglądałem, wiecie, wszystkie katastrofy w przestworze, wszystko, nawet uważam, że jakbym był na pokładzie samolotu i musiałbym wylądować, to bym wylądował awaryjnie, wiecie? Tak mi się wydaje, szczerze wam powiem. Noc, jedna z gwiazd, ale tu piździ, ale fajnie jest. Kiedyś odbierałem siostrę na lotnisku, wiecie, w Poznaniu. Czekałem tam pod lotniskiem i się kurwa wdarłem na teren lotniska i służby mnie z psami pogoniły, wiecie. O dwudziestej drugiej godzinie to było. Ale kur, myśleli, że terrorysta. Mnie objechali, kurde, wiecie, jeepami. Ale uciekłem przez dziurę w płocie. Nie jedna głucha noc jeszcze przytuli nas. Nie jeden blady świt. Kurwa, ja też wylecę do U S A, wiecie. Wiecie, że Ponury jeszcze nigdy nie leciał samolotem? Nie do wiary, co? Ale wylecę do U S A w przyszłym roku pewnie. Tak zwanym szerokokadłubowcem, nie? Dobra, kitę robimy. Stąd. Kurwa, piętnaście minut. Ci mi jeszcze nie dali znać. Kurwa, lotnictwo to jest coś niesamowitego. Fly away, wiecie. To jest życie, co? Latać sobie samolotami, zwiedzać różne kraje. Ja bym chciał chociażby pracować na lotnisku, już jest fajnie. Noc, noc. Ponury byłby fantastycznym pilotem. Wiecie, stewardesy piękne. Widziałem tu jedną stewardesę.